Ty masz różne miłości, ja tylko otchłanie, w które coraz mnie głębiej twa nieczułość strąca. A jednak tyś jest światłość tym mrokom świecąca. Gdy cię kochać przestanę, co się ze mną stanie? Złe myśli w moim sercu jak zgłodniała lwica, jak pod wzrokiem pogromcy cichną pod twym wzrokiem. O, wstępuj w moje serce kochaniem głębokiem, w dzień jak słońce palące, w noc jak blask księżyca. Mówisz, że gniew mam w oczach, bo po nocy błądzę i darmo wzrok mój światła w ciemnościach wygląda, bo tyś jest razem piekło, gdzie rodzą się żądze, i niebo, w którym miłość niczego nie żąda.